Cześć kochani, witajcie w kolejnym dniu. Ja właśnie przygotowuję sobie śniadanko. Tomka nie ma w tej chwili, poszedł um, ogarnąć sprawy e, pracownicze, służbowe. Ja sobie robię w tej chwili owsiankę, zobaczcie. Tutaj już mi, już mi tak zgęstniała, przestawię jeszcze chwilę na, na, na ogień, <laughs> że tak powiem. Ale już praktycznie będzie dobra. Lubię taką właśnie gęstą na mleku. Niektórzy wolą na, na wodzie, ja zdecydowanie wolę na mleku. Czasami jakieś tam można sobie owoce jeszcze dodać. Ja akurat nie mam owoców, więc mm, zjem po prostu tak. Także dzisiaj mle, mleczne śniadanko, lubię takie. Ja w ogóle lubię mleczne rzeczy, jakieś tam y, zupy mleczne, jakieś tam naleśniki, jakieś, wiecie, takie, mm, takie rzeczy bardziej niemięsne, o tak. Tak jak wiecie, mięso, mięso u mnie to tam może być naprawdę w niewielkiej ilości. Dzisiaj na obiad mamy jeszcze gulasz e, wczorajszy. E, powiem Wam szczerze, że mm, trochę tłusty nam wyszedł, bo było dużo tłuszczu w tym, w tej łopatce, ale, mm, ale da się zjeść ogólnie, ogólnie był dobry, tylko troszeczkę za tłusty. No a y, dziewczyny oczywiście już w szkole, bo jest godzina mm, chyba za dwadzieścia siódma w tej, za dwadzieścia ósma w tej chwili. Więc, y, więc już są w szkole w tej chwili, no, więc już w szkole są po prostu. <laughs> Już się zakręciłam, bo musiałam tu powyłączać sobie wszystko, żeby mi się nie, nie przypaliło. Także dziewczyny w szkole niezbyt szczęśliwe z tego powodu, że po takiej kilkudniowej przerwie musiały wrócić. No ale cóż, cóż poradzić. Dzionek mamy dzisiaj taki raczej deszczowy, deszczowo-wietrzny bardzo, więc, więc też raczej taki będzie śpiący trochę. No ale co, trzeba, trzeba wrócić do obowiązków, trzeba wszystko poogarniać tak jak, tak jak należy i tyle. Zaraz może Tomek wróci, to, to jeszcze coś tam sobie zje na śniadanie, bo on to zawsze troszkę później śniadanie je. Ja zjem owsiankę, później jeszcze może coś tam przegryzę małego, jakąś kanapkę jedną albo, albo nie wiem, no kanapkę pewnie, bo jak wiecie, jak zupa mleczna, to do tego jakąś kanapeczkę jeszcze i będę miała do obiadu spokój. No także Wam życzę fajnego dnia. Do później. O, i już jesteśmy razem.
Dzień dobry, witamy serdecznie, cześć.
No ja już się przywitałam, bo ja już wcześniej ponagrywałam troszkę od rana, dwie minutki, bo Ty byłeś akurat w, wiadomo gdzie, w sprawach służbowych, a ja sobie robiłam owsiankę i akurat wtedy ponagrywałam troszkę.
Tak. Mhm.
Yy, Kupiłam owsiankę i mi się tak zachciało, a jak już mi coś zasmakuje, to ja potrafię miesiąc, przez miesiąc jeść na, na śniadanie to samo.
Mamy to samo.
No tak już mam.
Także dzisiaj dzionek, jak, tak jak Wam mówiłam, jest taki sobie, oj taki sobie. Ciśnienie też dzisiaj będzie y, nie za bardzo. O, takie, takie śniadanie?
Takie śniadanie. Od razu z, z samego rana seta i galareta.
No, wiecie co, my na co dzień nie kupujemy takich, e, takich napojów.
No nie, to zostało nam ze świąt.
Tak, ze świąt nam.
Hmm.
Mieliśmy na święta dokładnie dwie takie buteleczki. To są, ile one tam mają litr?
Ale przyszedłem niedawno i mi w gardle zaschło.
No, także na co dzień w ogóle nie pijemy gazowanych. Jedynie jak lato to kupujemy sobie wodę mineralną, gazowaną, a tak, tak na co dzień to nie, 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 absolutnie.
Mm. A. Tak. Nie, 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 nie kupujemy.
Na co dzień woda, herbata, kawa.
To właściwie po naszych dziewczynach zostało, bo tak naprawdę to my ym, fant...
Nawet nie, nie po dziewczynach, tylko po kini, <laughs> bo, bo kinia od czasu do czasu lubi, no.
Pokini, tak, pokini dokładnie. No, lubi się napić. A tak to tak jak Danusia mówi, kupujemy sobie sok z Łowicza, jest o wiele zdrowszy niż takie. No ale jest pod ręką, pić mi się chce, bo dopiero wróciłem, to...
Mhm. A co będziesz jadł na śniadanie dzisiaj? Masz pomysł?
Mm, na śniadanko będę jadł parówy.
Parówy.
Parówy, mamy tam jeszcze bułeczki, to sobie odmrozimy.
Mhm.
Mamy? Nie mamy?
Nie wiem, zobaczymy.
No to chleb mamy.
Ja zawsze kupuję, <clears throat> zawsze, no często kupuję bułki tak e, na zapas i wtedy mrożę, bo jak dziewczyny idą do szkoły, to tylko wyjmuję potem z zamrażarki, one się fajnie w tam w godzinkę rozmrożą same y, i wiecie, i mam, mają świeże bułeczki do szkoły.
No, tak.
No zawsze, y, zawsze właśnie to jest jakieś tam rozwiązanie, nie? Nie, nie trzeba lecieć.
Pewno, że tak. I zawsze jest świeże. Myślę, że wielu z Was mrozi jedzenie, bo <clears throat> wiecie, to się opłaca. Naprawdę się opłaca. Ten chleb i, i bułki są zawsze później świeżutkie. A jak się ktoś śpieszy, nie?
No ja właśnie chleb też mam zamrożony. Mhm.
To też może sobie do mikrofali, wiecie, na, nawet na pół minutki dać.
To znaczy, jak ktoś chce zjeść na szybko, już teraz, nie?
No.
Ale jak e, na przykład rozmrozi w mikrofali i pójdzie e, i zabierze tą bułkę czy chleb do pracy, to jest wtedy takie, jest to bardzo, to ta, jakoś tak twardnieje to, wiesz?
No taka jest inna troszkę, no ale twardnieje, no.
I wtedy jest niesmaczne.
No ale najlepiej, żeby po prostu tak odmroziła się w sposób naturalny.
No, najlepiej tak, tak w sposób naturalny.
A na obiadzik to nie wiem co dzisiaj, będziemy mieli problem.
Gulasz, już mówiłam.
Gulasz?
Gulasz jeszcze jest, no. Wczorajszy.
A no tak.
No, mówiłam, że taki nam...
To tylko dla tej jednej osóbki yy, co innego.
No, dla Kajusi, bo Kajusia nie lubi mie- takiego mięsa z sosem.
No z tym mamy, kochani, problem, no. Hmm.
Ale coś tam jej zrobi. Może krupnik jej zrobi dzisiaj.
O, krupnik, no.
Nie?
Możesz zrobić krupnik i będzie na, po, na pojutrze.
Ona lubi.
No jutro.
Kupię, kupię wszystko do krupniku. Kupię kaszę, bo kasza nam się chyba skończyła już, nie?
Kaszy już nie mamy.
Bo lubimy, to znaczy szczególnie Tomek i Kinga lubią ym, kaszę z sosem.
Tak, bardzo lubię.
A ja wolę z ziemniakami, chociaż wczoraj jadłam z, też z kaszą.
Mhm.
No a dzisiaj sobie zjem dla, dla odmiany z ziemniakiem. Nie wiem, czy trzeba z piwnicy przynieść, czy, czy tutaj...
Pewno tak. Trzeba przynieść, bo ja ostatnio przynosiłem, już było mało.
Tak?
My jeszcze świąteczne mamy.
Ale w ogóle musimy go przykleić do tego talerzyka, wiesz, bo on się mi w zeszłym roku odkleił, no i jest taki...
Mhm. Tak. Odkleił się. I ten też jest ładny. Także my jeszcze dalej yy, świąteczny mamy stół. Ale już, już niedługo trzeba będzie ten.
No, ale tak, na pewno w tym tygodniu schowamy bieżnik.
Yy, jak, zawsze zapominam, jak to się nazywa? Bieżnik. I ten bieżnik też jest super, ale już, już będziemy się przebierać, nie?
No w ogóle chciałabym sobie kupić...
Na normalny.
Oj.
Apsi. Na zdrowie.
<laughs> Dzięki. W ogóle właśnie chciałabym sobie kupić jakiś bieżnik, ale taki nie świąteczny, tylko na co dzień.
No.
Jakiś tam gładki załóżmy, czy z delikatnym wzorkiem.
Jeszcze.
Muszę poszukać w, w Pepco, w Sinsayu, może zobaczę, co jest ciekawego.
No, pójdziemy na przegląd półek.
No, chciałabym, żebyśmy mieli Sinsaya, wiecie, w Lipnie.
Mm.
<laughs> Chociaż to małe miasto, to, to na pewno chętnych dużo by było.
Ja myślę, że Mac, ym, McDonald's y, przetrze szlaki. Jak już zrobią Maka, to już będzie miasteczko nasze bardziej atrakcyjniejsze, tak wedle mojego myślenia. Dla innych sieciówek.
To znaczy, to znaczy, wiesz co, akurat McDonald's powstaje przy trasie takiej bardzo ruchliwej, bo to jest trasa taka przelotowa na Warszawę, więc tam raczej ruch będą mieli i ludzi, i chętnych do zjedzenia czegoś w McDonaldzie.
No tak, wiem, wiem. Na pewno, na pewno.
A jeżeli chodzi o jakieś tam sklepy z, z sieciówek, to już gorsza sprawa mi się wydaje, że no co tu mamy z, z sieciówek, to tutaj co mamy?
Czekamy na Aldi.
Diversa,
Diversa mamy, ym, Intermarché mamy.
Intermarché, no ale to takie spożywcze.
No ale, no.
A mi chodzi o Sinsaya, taki wiesz, z ciuchami.
No, no to nie mamy. To tylko Divers jest.
No, nie mamy. Divers, no z kosmetyków, no to Rossmann.
Rossmann. No.
No Jawa, ale Jawa to jest taka raczej mniej popularna.
Mniej popularny, to jest taka, wiecie, tutaj na, na, nasza sieciówka taka, można powiedzieć, mniejsza sieciówka, no.
Też sieciówka, ale tak, to raczej tutaj, tutaj na okoliczne chyba, bo nie wiem.
Bo we Włocławku też mają, nie?
Mieli, ale chyba zlikwidowali.
Mieli. No. Ale jak będziecie kiedyś w Lipnie, czy będziecie przejeżdżać i będziecie chcieli coś kupić, <clears throat> to zaglądnijcie sobie do Jawy. Jawa jest vis-a-vis Biedronki, bo tam jest bardzo miła pani i miły taki młody pan. No, nie uwierzylibyście się, jaką on ma wiedzę na temat kosmetyków.
To, yy, tak. To znaczy, bo wiesz, yy, rodzice są właścicielami tego sklepu, więc pewnie już po prostu automatycznie mama go <laughs> szkoliła i, i może też trochę, może trochę się też interesuje takimi rzeczami, bo są też mężczyźni, którzy lubią um, takie sprawy kosmetyczne i czasami są też vlogerzy, którzy przedstawiają jakieś tam kosmetyki, jakieś rzeczy związane z urodą.
Ja byłem pod wrażeniem. No, mama go tam szkoli go. Bez obrazy. No, nie, bo naprawdę się zna. Mhm. No, są, jest taki chłopak, co, co pokazuje właśnie.
Są. Kacper, sły, słynny Kacper, no on y, fajnie zawsze opowiada i
Tak. No. Ale on to chyba ma podpisany kontrakt z Rossmannem już.
Nie wiem, bo tam są różne drogerie, Hebe jakieś inne.
Na stałe. No. <clears throat> Także on też, też się zna. Fajnie się oglądałem go kilka razy.
Mhm. Ja też, chociaż ja nie jestem jakąś tam, wiecie, taką fanką e, takich em, kanałów o, o urodzie, o kosmetykach, bo ja po prostu takich rzeczy bardzo mało stosuję.
Polecamy. Hmm.
E, jedyne co, no to jakiś tam krem nawilżający. W ogóle możecie mi polecić jakiś fajny do twarzy. Ja mam tutaj, szczególnie e, tu i tu mam e, bardzo suchą skórę, jakoś tak mi się wysusza.
Mhm.
Ym, I jakiś fajny kremik, jakbyście mogły mi, kochane, polecić. Dobrze nawilżający, jakiś taki lekki, żeby się też nadawał właśnie pod, pod makijaż. Makijaż też mam raczej zawsze lekki, nic tam specjalnie nie kładę za dużo, bo, bo po prostu nie lubię.
Mhm.
Tylko ten fluid, który mam z Revlona i używam go od wielu lat. Tak jak widziałyście, maluję sobie oczy kredką taką w pisaku, tusz do rzęs i to wszystko. No i róż, róż na policzki i to wszystko.
To wszystko.
Także nie lubię jakichś tam zabiegów specjalnych, bo no, nie czuję potrzeby takiej po prostu. Może powinnam właśnie coś z tą skórą twarzy zrobić bardziej, żeby, żeby była nawilżona, ale nie wiem, nie znam się na tym, musiałabym zasięgnąć porady jakiejś tam ym, specjalisty i tak, i, i wtedy ewentualnie, ale
No, kogoś, ktoś jest, siedzi w temacie. Ja tam ze skórą nie mam problemów. Ja jedynie co mam, wiecie, kochani, to robi mi się w takim jednym miejscu, na przykład tutaj, czy tutaj. No w tej chwili się nie golę, już się nie golę od, od roku chyba i tak mi jest wygodnie, bo wiecie, używam trymera i trymer do skóry prawie.
mhm.
Ale jak się wcześniej goliłem tradycyjnie, wiadomo, <clears throat> to tutaj mi się takie placuszki robiły. Najpierw czerwone, bardzo czerwone, takie jakbym sobie zdarł skórę czymś, nie wiem, papierem ściernym. I jak w miarę jak to wszystko wysychało po goleniu, to tylko i wyłącznie w tym miejscu był biały łupież taki. I często mi się też robi tutaj albo, albo tutaj. I to jest tak zaraźliwe, że jak się tutaj drapię na przykład, a położę sobie rękę tak i będę trzymał, to mi tu wyskoczy. <clears throat> No nie wiem, czy to tak, czy to od cukrzycy, czy to jest jakieś grzybiczne, no nie wiem, musiałbym kiedyś...
Mhm, tak się roznosi, nie? To znaczy ja już ci mówiłam i ty mnie i tak nie słuchasz, bo jesteś bardzo niegrzecznym chłopcem.
No.
Mówiłam ci, żebyś raz na jakiś czas sobie nizoralem mył.
I myłem, myłem przecież.
Kiedy?
No.
<laughs> Pół roku temu?
Ale nie, tutaj mi zeszło, tylko nie zeszło mi tutaj i po bokach.
Mhm. Tak, ale właśnie na takie problemy skórne, czasami głowy, czasami nie wiemy, co tam jest, czy to jest jakieś grzybiczne, czy coś.
No nie wiem. Tutaj nie mam. Od momentu dwa razy, co powiedziałeś, że parę minut mamy zostawić i wys- do wyschnięcia prawie, to tutaj mi już nie wychodzi.
Mhm. Ale możesz sobie powtórzyć na przykład właśnie dobrze,
Na przykład teraz jak się blisko do kamery dam, o teraz jeszcze nie widać, to tutaj w tym miejscu jest takie chropowata skóra dalej. I jak będę to...
ale jak sobie dobrze napienisz tutaj na głowie, na łysince, to y, sobie tą pianą tutaj właśnie też w takich miejscach, gdzie ci to się pojawia, nie?
No. No. To tak robiłem, tylko faktycznie rzadko.
Zrób. No. No.
A, a i tutaj na brwiach tak samo.
Mhm.
No.
I też jak właśnie brałem tą pianę i sobie nałożyłem, nie wiem od czego, ale wiecie, no iść do lekarzy, już chodzić po tych lekarzach, kurde, to mi aż tak bardzo nie przeszkadza, pojawia się co jakiś czas, nie wiem od czego.
Nie tam. Mhm.
No.
No.
Ale tak to nie mam żadnych problemów skórnych, nie mam. Na szczęście.
No ja też tak to nie mam jakichś tam większych, nie? Jedynie właśnie słucham.
I wy, żebyście byli zdrowi właśnie. Witamy oczywiście serdecznie nowych widzów.
Witamy. O, Kukulek też wita.
Witamy. Kukulek też wita, no.
A widać go tam?
On ma wyczucie. Nie, chyba go nie widać. A jest rozbójnik Alibaba. Tam, o.
Tam z tyłu, no.
No, leży sobie, proszę bardzo.
Ja się w ogóle wkurzyłam. Kurtki poprałam te cieplejsze, a dzisiaj zimno.
Zimno, no.
Jejku, właśnie dlatego Kai kazałam założyć kurtkę tą jeszcze taką zimową, co ma tą brązową, bo, bo faktycznie i deszczowo, i wietrznie, i zimno, no to tak
Zimno, zimno, zimno. No nieciekawy. Dzisiaj będzie cały taki dzień.
już, już myślałam, że się przerzucimy na kurtki wiosenne, lżejsze, cieńsze, a tu guzik.
No, ja się cieszę, że w kamizelce mogę śmigać, ale jak będzie tak zimno jak teraz i wiatr, no to trzeba będzie długą kurtkę na długi rękaw, normalną zimową.
Mhm. Mhm.
Bo ja już zimowe też schowałem.
No też, bo już poprane są i schowane w szafie, a tu
Ktoś tam na nas patrzy cały czas.
kokos?
No, no. Już. Już nie patrzy.
Nie ma. <laughs> Tutaj przybył, o.
O nie.
<laughs> O nie, trzeba im karmę dać, bo one już tutaj się domagają.
Kukulku, ty nie będziesz... A, no tak, trzeba im karmę dać.
Szczególnie kupi, Kuki, bo Josza to jakoś tak...
Mhm.
Ona, o, w ogóle Josza to jak chodzi na dwór, to zagląda do, na taras do mojej mamy. A na tarasie czasami stoi Soni miska.
No.
I wiadomo, że Sonia y, czasami nie doje czegoś tam, to Joszka po niej chętnie sprząta. W ogóle Joszka jest y, najbardziej łakomym psem, y, którego mamy tutaj u nas.
Tak. No.
<laughs> Kuki taki nie jest, Sonia taka nie jest, a Joszka po prostu wszystko, co, co tylko się da zjeść, to, to chętnie by zjadła.
Nie.
Także z Joszą mamy naprawdę, y, musimy uważać, bo no dlatego musimy uważać, żeby wiecie, żeby y, też za, za dużo nie, gdzieś tam nie podjadała, bo za chwilę po prostu będzie ogromnym psem.
Ktoś, kto nie ma właśnie psów, to...
Szerokim, no.
No. I ktoś na przykład nie ma psa, dajmy na to, nie, nigdy nie miał, kupuje takiego bordera, nie wie, że on taki ma apetyt, żeby on jadł i jadł, no to by go załatwił szybko. Z przejedzenia, stłuszczenie wątroby u psa i taka beka by była.
Znaczy nie, no raczej trzeba regularnie tam podawać im i starać się,
Tak, no tak jak my, ale ona, no wiecie co, gdybyście do nas przyszli na kawkę i z, no, gadka, szmatka, tutaj rozmawiamy, <clears throat> któryś z nas, czy Danusia, czy ja, byśmy Joszkę karmili, to, by po, to byście sobie pomyśleli tak, kurczę, znęcają się nad psem, no pies nie jadł z tydzień, taki głodny. A przecież ono dostaje i co czasami nawet my się musimy pilnować, żeby, wiecie, z dobroci serca, jak to się mówi, <clears throat> nie utłuc zwierzaka.
no.
Jeszcze czasami po kukim dojada też, nie?
A dojada, no tak, tak.
Jak on nie zje, to, to wtedy ona po nim.
A jest taka cwana, że tak jak Danusia mówi, ona wylatuje na ogród, wypuszczamy ją, pogoni sobie po ogrodzie, mama tam szykuje na parterze dla Soni jedzenie i czasami jest tak, że ona się wpycha, bo ja to widziałem, tak się wpycha, buch, Sonia na boku stoi, a ta miski pędzluje. Opędzluje tam, przychodzi tutaj do góry, udaje, że jest głodna. No.
No, tak, taka jest Joszka właśnie.
Także wiecie, no tak to, <laughs> tak to wygląda. No ale nie możemy, nie możemy tak dawać, bo byśmy krzywdę zwierzakom zrobili, a, a za bardzo kochamy zwierzaki, żeby im krzywdę robić.
No dobrze, kochani, to co?
No.
My się jeszcze później zobaczymy, a w ogóle dzisiaj y, przyjdzie paczuszka, o której Wam ostatnio mówiłam, o tym zestawie figurek y, z Sylvanian Families.
My się, tak, będziemy, będziemy się widzieć.
Chodzi o te krówki takie, rodzina krówek. Więc y, dzisiaj już dostałam powiadomienie, że paczuszka przyjdzie do paczkomatu i zobaczymy, co to nam przyszło.
<laughs> Zobaczymy, czy przyjdą naklejki.
No, także Wam później nagramy, y, pokażemy, co to przyszło tak naprawdę. Jesteśmy bardzo ciekawi, bo paczka kosztowała dwa złote.
No. Dwa złote.
O, a ja sobie wejdę teraz do sklepu Grosik. Tutaj są czasami fajne ciuszki. Patrzymy. O, i już jestem w domku, jak widzieliście, troszeczkę próbowałam Wam nagrać w Grosiku, ale niestety tam głośno muzyka grała i się obawiałam, że po prostu nas zablokują i nic nie będzie słychać, dlatego no tylko kawałeczek udało mi się nagrać.
Tak, prawa autorskie.
Zobaczymy, czy to w ogóle przejdzie. A chciałam Wam pokazać, jakie sobie kupiłam klapeczki. I ten model dostępny jest na stronach internetowych. Ceny widziałam od siedemdziesięciu do stu paru złotych.
Tu sto dziewiętnaście.
I się bardzo mocno zdziwiłam, że takie są ceny w internecie. Ja swoje kupiłam za, patrzcie, jeśli cena jest, za trzydzieści dziewięć złotych,
A nie za sto dwadzieścia.
a nie za sto dwadzieścia.
I to to same.
Już zdejmuję tutaj tą siateczkę i zdejmuję tutaj, o, one się prezentują tak. Także dosyć przyjemne, takie do biegania w gorące dni na, na co dzień. Jeszcze były jeszcze czarne, ale nie było mojego numeru.
Funkcjonówka nieśmigana.
Chętnie jeszcze sobie kupię właśnie w kolorze czarnym, jak tylko pojawią się, albo jakieś podobne, po prostu, żeby nie były takie same. Ale są, wiecie co, tutaj są mięciutkie i tutaj tak samo nie są takie mocno sztywne, jak się je zgina, jak się chodzi, więc są fajne. I tutaj mięciutko jest, jak się je założy, także super.
No i będziesz zadowolona.
No myślę, że tak. Co prawda ciekawe, kiedy się oderwie to serce, <laughs> ale i tak,
Tam były kiedyś takie jakieś złote, ale to fajnie, że te wybrałaś.
ale i tak e, warto za tę cenę. Jeszcze były chyba w kolorze beżowym, ale również nie było e, rozmiaru mojego i czarne i też były albo za duże, albo za małe. One były do czterdziestego pierwszego numeru, ja mam czterdzieści. No, także y, myślę, że będą fajne, że tak właśnie na co dzień do biegania y, będą idealne.
Bardzo ładne.
Zaraz zobaczymy, jak na stopie leżą.
Ale kurczę, no jest różnica w cenie niesamowita.
No, bardzo duże. I powiem Wam, że są bardzo wygodne. Jak się chodzi w nich, to są mięciutkie. O, tak się prezentują na stopie. Także jestem zadowolona. Chętnie bym jeszcze kupiła te czarne, które tam były, tylko że oczywiście nie było numerów, ale może jeszcze się pojawią. Wiadomo, że jeszcze w lato to będę miała y, też paznokcie pomalowane u stóp i na pewno będą się fajnie prezentować leczuszki. Fajne są. I otwieramy paczuszkę. Przyszły nasze słynne krowy za dwa złote.
Otwieramy ten.
Zaraz zobaczymy, co jest w środku.
No, no dobra, no to nagrywamy.
Patrzcie, są. <laughs> Są krówki.
<laughs> No.
Prawdziwe, nieoszukane. Super, ale nam się udało.
No, zamiast stu trzydziestu dwa złote.
Mm.
Limitowana edycja.
No naprawdę. A to ciekawe, czemu taka cena. Zobaczcie, nowa paczka w ogóle, nieotwierana.
Podejrzewam, Danusiu, że ktoś się pomylił. Pracownik będzie musiał ze swoich oddać.
Nie, myślę, że po prostu może chcieli się pozbyć, wiesz, z magazynu. Nie mam pojęcia. Także zobaczcie, rodzina krówek, dwa złote, przesyłka droższa.
Przesyłka dwanaście.
<laughs> Przesyłka, no jedenaście, dziesięć pięćdziesiąt dziewięć dokładnie.
<laughs>
No, także y, zakup udany, jak najbardziej. <laughs> Kaja zadowolona. Jeszcze w ogóle była z Tomkiem po paczkę. Do paczkomatu poszli. I jak wróciła, to w drzwiach już krzyczała: mama, udało się! I paczka jest gruba, także już wiedziała, że na pewno będą to figurki, a nie jakieś tam naklejki czy coś innego.
Hmm. Bo wiecie, kochani, myśmy obstawiali, że będą właśnie, tak jak Danusia mówi, naklejki, że, że po prostu to jest niemożliwe, bo te same figurki tych krówek kosztują, Kaja mi powiedziała, sto trzydzieści złotych.
No tak.
No i mówię do Kajusi tak, jak odbieraliśmy paczkę. Jeśli będzie koperta, no to naklejki i nie będzie takiej dużej radochy.
No.
Jak tylko się otworzyła skrzyneczka, Ja mówię, Kaja, zobacz. Kaja taki uśmiech w oczach, takie miała radość. Jest! No bo opakowanie duże, czyli, czyli nie naklejki.
No, fajnie.
No. Tak się kupuje, słuchajcie. Nie za sto trzydzieści, tylko za dwa złote.
Dokładnie.
No.
No udało się, akurat mieliśmy farta, nie wiem.
Tak, bardzo fajnie było. A tutaj też jest bardzo fajny y, ktoś. O.
Też, też krówka.
Też krówka, no. A dzisiaj nawet grzeczny jest.
No, dzisiaj tak.
Nie robi dymu. No.
No i tak nam dzionek leci. Pochmurno, cały czas deszczowo, wietrznie, bardzo zimno.
Calutki czas.
Jak szłyśmy z Kają ze szkoły, to, to wiatr wiał i było bardzo nieprzyjemnie. Miałyśmy dzisiaj grubsze kurtki, bo inaczej się nie dało po prostu.
Mhm.
Także co, życzymy Wam fajnego dzionka jeszcze popołudnia.
Fajnego dzionka, fajnego popołudnia, fajnego wieczorku, poranku, kiedykolwiek to oglądacie, żebyście mieli uśmiech na buzi, żebyście do nas wracali.
Oczywiście, zapraszamy jutro na kolejnego vloga. Trzymajcie się, kochani, dziękujemy, że jesteście.
Dziękujemy za uwagę, za subskrypcję, bo ich przybyło. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, pa pa.
Pa.